Dobra. A właśnie, a jak tam u ciebie z tymi, z tymi rankedami? Dalej je tam męczysz, czy nie?
No męczę, męczę. Ale słabo.
I co? <laughs> Jednak.
Jestem w czwórce. No stary dostaje takich trolli, że to się nie da opisać. Brąz trzy, tak jak kiełbasa dostaje w piątce, też brąz trzy dostaje.
No.
Bez szans.
To ja już nie wiem w ogóle, od czego to zależy, jak, jak dobiera tych przeciwników i, i, i do ciebie, do drużyny.
Stary, Mida. Mida wygrałem z srebrem jeden, no nie? Nidalką. No i tak przegrały bot i ten, bo było, bo mieliśmy brąz na bocie. I...
Heh.
Ale no to. Kolesie w ogóle nie wiedzą, jak się skilla, skillami rzuca, dopiero grać.
No to jakim cudem w ogóle oni gdzieś tam wygrywają na tych rankedach, to ja nie mam pojęcia.
Ja też nie mam pojęcia.
Przecież trollowaniem wszystkiego nie wykieruje się, no proszę cię.
Stary, no to jest po prostu lol, no.
<laughs> A ja po roku czasu chyba będę musiał sobie system przeinstalować. Pierwszy raz. Bo coś mi się zaczyna dziać z nim nie, niedobrego. Pamiętasz, jak F U B miał te problemy takie, że mu F P S-y spadały na LoLu na przykład?
No, no.
No. I na Warzy, to ja to samo mam teraz. Chłopie, no w prawie każdej grze, na LoLu tak samo, nic się, nic ten, nic przecież na przykład nie nagrywam ani nic, i, a i tak mam spadki F P S-ów. I to takie kilkusekundowe. Jeszcze się tu? Jeszcze. Wow! Cholera jasna. Ojejku, a ja po ostatnich tam tych meczach na LoLu jakoś mam dość. Nie wiem w ogóle...
No i stary, stary gram z brązem jeden i brązem dwa.
No mów. <laughs> A ty w Silverze.
No.
<laughs>
Oni mają tylko raz, brąz jeden. To dla mnie chore.
Ja w ogóle nie wiem, jakim cudem ja ostatnimi czasy wygrałem z Zacharem tego. Właśnie. Ee, Rankeda.
Jakie runy? Lol, no takie runy, wstyd normalnie. Jak my to, że my tego nie wygramy? Sam brąz. No stary brąz. Ręce opadają. No. Premade'ów z brązu dwóch nam dorzuciło. No stary, no u nich silver tam silver trzy nawet.
A bo ty teraz sprawdzasz na tym całym LolKingu, tak?
Ja.
Kto co ma?
Czekaj chwilę. Mówisz?
Mówię, że ty sprawdzasz teraz na tym całym LolKingu, kto co, jakie tam ma, tak?
Nie, LOL Nexus jest.
Aha. No, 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 no.
No, zaraz ci wyślę.
Ja tylko właśnie tego całego LolKinga znam.
Masz. Wysłałem ci. Zobacz.
Okej, zaraz zobaczę. Ja sobie teraz jadę. Z Kanią. <laughs>
No, sobie zobacz, stary. To jest G G.
No i tam z tego, co patrzyłem na twój profil, to masz siedemnaście punktów. I co, i teraz będziesz miał zero, czy, czy ile? Jak przegracie?
Tak.
A jak tam w ogóle z resztą Kiełbasa, Damian, oni dalej te rankedy grają, czy nie? Czy już sobie całkiem odpuścili?
E, grają, ale oni są w, oni są w Silver pięć, no nie? Oni też mają strasznie dużo trolli.
No jak kiedyś mówiłem Damianowi, to się ze mną kłócił, że to jest nieprawda, że niezależnie gdzie stary, jaka ranga, czy co tam się ma na tym lolu, to i tak są trolle. Ale ty, no słuchaj, jeżeli jest jakiś troll na przykład w Silverze, to jaka jest jedyna możliwość, że jest taki troll? Chyba konto jakieś kupił od kogoś, czy coś takiego.
Nie wiem, stary.
No bo przecież to jest niemożliwe, żeby przez trollowanie chłopie wyjść tam do Silvera cztery czy trzy na przykład.
Stary, trzeba mieć szczęście trochę. Żeby trafić, stary, na normalnych graczy.
Co tam się... A. Ojejku.
No.
A czym ty w ogóle grasz?
Random.
Kupiłeś?
Tak.
Ja się właśnie zastanawiam, jaką sobie, jaką sobie postać kupić za trzysta pięćdziesiąt.
Żadną.
Pa, parę jest fajnych tam w sumie. Czemu żadną?
Nie ma fajnej postaci za trzy.
No nie mam Panteona na przykład, nie?
Słaby.
No nie mów, nie mów, Zacharowi tam dobrze szło zawsze Panteonem.
Ale Panteon jest słaby.
Lux nie mam na przykład też kupionej.
Oto Lux jest dobra jedynie.
Kassadina też nie mam. Nie wiem, co tam jeszcze za trzysta pięćdziesiąt jest. Ciekawego. Mnie strasznie kusi, żeby sobie Sonę kupić.
No, mówiłem. Darius Brąz dwa.
<laughs> Te rankedy to powinny być tak, yy, tak jakoś te drużyny składane, że jak ty jesteś w Silverze, to powinieneś mieć całą drużynę w Silverze. A nie jakąś brąz czy kuźwa jakieś inne gówno. A właśnie, dzisiaj w ogóle do mnie koleś napisał na gadu e, o to konto na Infestation, nie? I <laughs> mówi do mnie, że może się wymienić za konto na tym, na World of Tanks.
Nie opłaca.
Co ja wiem o tym, a poza tym ja mam na konto na World of, World of Tanks. Ja mu napisałem, że ewentualnie mogę mu tylko konto opchnąć i tyle. Albo jak ma Daisy, to mogę się wymienić za Daisy.
<laughs>
Kurde no.
A właśnie, Samek, ty powiedz mi, ty jaką masz klawiaturę? Jakiejś takiej lepszej firmy, czy taką zwykłą?
Myślę X siedem to jest, nie wiem jaka to jest duża. G osiemset V.
A co to jest za firma?
Nie wiem, ale dobra klawiatura.
A pod U S B?
Tak.
User joined your channel.
Kurde, ja właśnie muszę sobie jakąś klawiaturę ogarnąć, taka, żeby była cicha, co nie? No bo te, tą, co teraz mam, jest strasznie głośna.
Kurde, za mucha.
Dzień dobry.
Siema.
Co tam chłopaki słychać u was?
No dobrze wszystko, dobrze. Znaczy u mnie dobrze, u Samka źle.
No, biją go w szkole nadal.
<laughs>
Cały czas.
Przykro mi, bad boy. Twoje historie nas nie interesują.
Co tam, coś się działo, jak mnie nie było?
Hmm.
Nie, Damiana zgwałcili, ale to wszyscy znają. Raczej, raczej my nie przepadamy za opowiadaniem takich historii.
To tylko do kiełbasy z takimi historiami. <laughs>
Poza tym on to lubi. <laughs>
No. A tak poza tym to Samek dostali, dostaje samych debili na lolu. I troli.
No, doli.
To tak zawsze jest, to słabi gracze dostają zawsze tych, że też są właśnie słabi, nie?
Tych lepszych, no.
Słabi gracze zawsze dostają słabych i zawsze jest wytłumaczenie, nie?
Tych lepszych dostają i muszę z nimi grać, stary, z takimi lepszymi.
Wtedy jest mówienie, że no, przegrałem, bo miałem chujowy team.
Stary, jak u mnie, jestem w Silver pięć, to nie? Czy tam cztery. To, a ja dostaję kolesi z brąz trzy albo brąz dwa. To mi ręce opadają. I nogi też.
<laughs>
Koleś już nafidował topa?
To ile już tam macie w tym meczu?
jeden dwa jest na razie. Koleś, wjechałem mu na ambicje trochę, może się...
<laughs>
Pojechałem mu trochę. Czemu nie ten? O za noob. O Boże, mamy idiotę następnego w teamie.
Znowu się wrócić przez tego debila.
Cholera jasna.
User left your channel.
Ja kurde dalej mam problem z tymi F P S-ami, no.
To pijcie to gówno! No i co on zrobił? A piernicze, gracze brązowi. To już przesada trochę.
Ty Samek, a nie lepiej by na przykład było jakąś sobie grupkę utworzyć na lolu i grać rankedy taką grupką?
No tak, ale wtedy no to muszą być ogarnięci ludzie. No.
No co, no masz Fubę, ty.
Uuu.
No kto tam jeszcze? Mik by na przykład supportem grał, on zajebiście stary supportuje.
Supportem mógłby zagrać, ale on dobrze nie gra, kurczę.
No. Nie, no nie mów, Sorako sobie zajebiście radzi ostatnio.
Ale serio mówię ci, on dobrze nie gra.
<laughs> Mi się tam z nim zawsze dobrze grało na bocie. Zastanawiam się nad Damianem, czy jego dziś nie wysłać. <laughs>
Nie, nie, stary, żadnego figera.
No nie wiem, no kurde, no parę osób takich po prostu ogarnąć, ogarniętych do Lola i po prostu z nimi grać tylko te rankedy.
Kiełbasę można by było na solo topa na przykład.
No, kiełbasa na solo topa.
By sobie tam radę dał. Ale Urbana to, do Damiana to my podziękujemy.
<laughs> Aha, tutaj w lewo.
I mit już, dobrze, że chociaż ten. Że chociaż mida wykierowałem.
Mam Reda i Blue.
O Boże, weź to teraz cofnij.
Widziałeś? A otwierałeś ten link?
Nie, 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 jeszcze nie, ale zaraz myślę, że ogarnę.
To sobie otwórz, stary. No, Twitcha zjechała. Brawo. Jestem dumny. Brązowy graczu.
<laughs>
Darius nawet. Fuck!
Nie w tą. O.
Otworzyłeś?
Na razie próbuję cofnąć, kurde. Cholera.
Mają go!
O, było, było, było.
No, nam idzie dwa zero.
No i pięknie. No to nice.
No to stary, no ja nie wiem, jak oni teraz to spieprzą i na pewno to spieprzą, na pewno. Ja gwarantuję to.
Swój gar... O proszę.
Oglądałeś?
Zaraz, zaraz zobaczę, zaraz zobaczę.